Siemanko chłopaki, no taka chwila wyjaśnienia, bo pochopnie na ostatnim filmiku przyznałem się do tego, że za mało lata tam szedłem złą drogą, że popełniałem błędy, że czyniłem ludziom krzywdę i później musiałem za to beknąć, co nie? No to chciałem tak wyjaśnić, że nie jest moim celem tutaj robienie z siebie gwiazdy gangstera, nie jest moim celem robienie z siebie takiego patocelebryty. Raczej chciałbym opowiedzieć o tym, jak udało mi się wyjść na prostą. Także 20 lat temu z Katowic przeprowadziłem się tutaj w rodzinne strony, na Podlasie, zamieszkałem na wsi. Nie szukałem towarzystwa żadnego szemranego, żadnych tam gangsterów, żadnych złodziei, żadnych dealerów. Tylko trzymałem raczej z kuzynami, trzymałem z kolegami, którzy uczciwie pracują. Także sam też podjąłem pracę, nie było za wiele wyboru, to podjąłem pracę tutaj u sąsiada na magazynie nawozowym. Praca polegała na rozładunku ręcznym tirów z nawozami. Przyjeżdżały tiry, nawozy w workach i trzeba było po prostu albo rozładować na palety, albo rozładować na magazyn. Przenieść te worki na magazyn. Dużo się trafiało też wtedy jeszcze worków 50-kilowych, później dużo worków 25-kilowych. Jak 50-kilowy, no to szybciej to się zrobiło. Jak 25-kilowych, to było więcej chodzenia, to wiadomo. Później jeszcze robota polegała na tym, że jak zamówił wagon z nawozami, no to trzeba było jechać jego samochodem ciężarowym na PKP, tam przeładować z wagonu na samochód, później przyjechać tutaj, przywieźć tutaj i tutaj rozładować na magazyn. No, albo też rozwozić po gospodarzach ci zamówienia, co nie? No, także najlepsza dniówka wtedy wyszła 200 zł, jak dniówki wychodziły 200 zł, jak przerzuciliśmy 100 ton tych nawozów jednego dnia. Druga robota to była robota w tartaku u kolegi. Tam też na początku byłem pomocnikiem, później stałem się operatorem tego traku taśmowego. No to też cały dzień trzeba było pchać tą maszynę po takich szynach w tą i z powrotem, nie? Trzecia robota, no to w lesie, To nieprzyjemna robota i ciężka i nieprzyjemna. Leśniczy zaznaczał drzewa do ścięcia, pilarze szli i ścinali te drzewa i cięli na takie pieńki metr 20, metr 25 chyba. Nie pamiętam dobrze na jaką taką dokładną długość, ale chyba metr 25. Ja te pieńki musiałem ładować na wóz, na przyczepę ręcznie i wywozić na drogę do punktu odbioru i tam ustawiać takie te metry sześcienne do odbioru. No to nieprzyjemna robota, bo to zimą mokro, lód mokro, a latem nieprzyjemna, bo owady. No i dzięki tym robotom później miałem, kolega mi zaproponował robotę na budowie, to się ucieszyłem, że w końcu będzie jakaś lekka robota, nie? No i w taki sposób dotarłem do budownictwa, do budowlanki, no i na tej budowlance kilka lat przepracowałem. No i dzięki temu takie roboty wykonywałem. Teraz jak przychodzę na siłownię, to też w taki sam sposób podchodzę do ciężarów, jak do tych worków, nie? Że to trzeba przerzucić. No i tak polecam właśnie podejście takie, że to trzeba przerzucić po prostu. Im więcej tego przerzucisz, tym więcej będzie siły, nie? No, także pozdrawiam. No i jeszcze raz mówię, że tutaj nie mam na celu szerzenia żadnej patologii.